Witam. Nagrywam drugi raz film ze świecznikiem. Tamten usunę, bo mi się nie podobał, było zbyt późno, żeby go nagrywać. Więc jeszcze raz go nagram. To jest świecznik rozgałęziony. Grzybek, który jest dość rzadkim grzybem i ma status narażony na wyginięcie, więc pojawia się na takich drzewach, które obumarłych, więc takiego można trafić. Co go charakteryzuje, z grzybem niejadalnym, ale co go charakteryzuje? To charakteryzuje go to, teraz tu może pokażemy, że na tych końcóweczkach swoich, tego świecznika, tych, proszę zobaczyć, spróbuję tutaj powiększyć. Tak, widać, zobaczcie, że to są takie kubeczki, te końcówki z taką koronką. O, będzie widać tą koronkę. Teraz będzie lepszy film. Dużo mi się bardziej będzie podobał. Oglądałem tamten, mi się nie podobał. I ta koronka na tych końcówkach. I właśnie on jest niby opisany, że startuje ten grzybek chyba w lipcu bodajże, ale u mnie spotykam go już wiosną, czyli w maju. To w tamtym roku też tak było, w tym też. Ale jest ładnym grzybkiem, jeżeli chodzi. Proszę zobaczyć tą koronkę na końcach. Możecie spojrzeć. Myślę, że tak będzie lepiej pokazane. Tamten film po prostu usunę, a wrzucę jeszcze raz ten. Wybrałem się tutaj na żółciaki, których mam oczywiście, mógłbym wynosić w kilogramach, ale nie mam po prostu nawet co z nimi zrobić i jak ich przerobić. Tyle ich tutaj rośnie. Ale gdyby ktoś chciał, był z okolic Jaworzna, miałby ochotę, to pozdrawiam. To bardzo chętnie zaproszę, żeby sobie ktoś pozbierał. I pozdrawiam oczywiście tak samo. Tak wygląda świecznik rozgałęziony albo świecznica rozgałęziona. Nazwy różne są, więc tak chciałem pokazać. Teraz będzie ładniejsze ujęcie. Myślę, że tak będzie. Aha, co jeszcze miałem wspomnieć. Właśnie uszkodzone czy obsuszone, to proszę zobaczyć, on ciemnieje. Gdzieś tutaj pokażemy. O, tutaj od tej strony. Tu go pokażemy, że ciemnieje.
Na końcówkach, proszę zobaczyć. Końcóweczki są ciemne, jak jest uszkodzony, albo taki brązowy się wtedy staje, a tak to jest taki kremowy. Także ten filmik wstawiam, a tamten usuwam. Pozdrawiam wszystkich jeszcze raz. Bardzo się cieszę, że oglądacie te filmy, subskrybujecie, dajecie łapki. Cieszy mnie to. Pozdrawiam wszystkich jeszcze raz najmocniej.